Zobaczymy.
Zobaczymy. Chodź, bo zaraz. Uj, może wysadzi. Uwaga. <laughs> Kurwa nie.
Bum, bum.
Jak się dobrze zrespi, to daj stówę chociaż dlatego.
Nie wiem.
Dobra, chuj.
Jak się nie zespi dobrze, to ci nie daję.
Chuju. Uuu, we florze zniszczy. We florze zniszczy. Gdzie ta kutka jest? On u mnie się
Czemu
Tu jest
zrespiła, tutaj się zrespiła, tu we florze, tutaj. Zostałem. Trzeba jeszcze...
Co pierdolisz?
Ale serio, się zrespiła. Nie no.
Ja ci dałem stówę, frajerze, oddawaj stówę.
Dobra, dajcie jeszcze po stówie, teraz wyjdzie, mówię wam.
Ja już nie mam.
Ja.
Wyjdzie, jak wyjdzie teraz, to dajecie po 200, dobra? A jak nie wyjdzie, to mi ni chuja nie dajecie, dobra?
Ale ja już nawet nie mam, ja za dobrze.
Nie daję ci żadnych 200. Ja zatem.
Dobra, respię drugą. Udało się.
Boże.
O! Odwróć się. Czekaj. Czemu nie mogę?
Próbuj ktoś do tego wsiąść.
No właśnie próbuję.
O!
Nie da się, bo coś zbugowany ten unturned. Ja pierdolę, czemu nie mogę wsiąść?
Ja też nie mogę.
Do nas, ty kurwa pizdo.
Widzisz, jakie to zbugowane? Nie można wsiąść. Ja nie będę respił trzecią łódkę.
No.
No do nas. O, idzie już do nas.
O, o, o! Chodź tu chuju. Do nas.
O. Ale dalej nie mogę. O, mogę, mogę, mogę.
O! Jebał się.
A, mi się udało.
Jest! Dobra, kurwa, ja lecę, a nie.
Ej, ja nie mogę.
Santeki tu ma.
I patrz, to...
A co w lodówce chłop trzyma? Po co w lodówce chłop trzyma?
Jakiś chłop tu.
No jebać?
To bierz to, daj ceki.
Kokainą się napierdala z czymś.
A to jebniesz? Dobra, chodź.
No jeb.
Trzeba parku zrobić, nie wiem, czy umiesz. I to trzeba walnąć raz. I dwa. I dwa.
Czyli zaznaczam i lecimy.
I żebyś się tylko nie Dobra. No i dawaj.
Stójcie się.
Zaznacz! Musisz zaznaczyć, bo na broń przemieniłeś.
Kur, nie zaznaczyłem.
Bo na broń Możesz stąd nawet zaznaczyć.
O chuj, o chuj.
Co ty robisz?
A, cze.
Ja pierdolę. Nie.
Pawerek AC. Pawerek ACC.
Brawo. Chemikali ile ma? O kurwa.
O, kilka.
Ej, to jest...
Zostań tam, gdzie jesteś, Pawerek.
No właśnie wiem.
Jak mnie wpierdolisz do wody, to zabiję.
Dobra, dużo ammo jest.
Nie mogę tu wlecieć.
Ej, czyli się opłacało tutaj. Tutaj bardziej ma ważniejsze.
Chemikalia się opłacały.
Ile on ma ammo tutaj? Tutaj. Kurde, jak to?
Jak?
To musimy to rozwalić chyba, no.
A ile to ma HP?
Dawaj, buchaj! Bo to ma mało HP właśnie.
O.
Bo tam może będzie miał szafę chyba. Zobacz. Czemu nie rozjebało? To ile to może mieć już? Okay.
No 700 HP ma. No kur...
Dobra, skocz, zobacz ile ma, ile ma.
700.
Niemożliwe.
No, zjebałem.
Niemożliwe. Oszukujesz, 249, jak co ty pierdolisz?
Ścianę dobijaj, Gerward!
Bo jak ja...
Gdzie?
No, tu! O tą ścianę. Ona ma mało już. No. Nie mogę wejść. O.
Może bicie gdzieś jest.
Muszę się napić. Chcesz chemikalia? Jak chcesz się napić? Chcesz chemii?
Czekaj, muszę oddechu złapać. <laughs>
Masz chemii, napij się.
O.
O kurwa, panie.
Ale zdechła, kurwa.
Ale dobra, chociaż czek. Ale tam jest przejście, ty.
To jest, tutaj nie ma już, nie ma nic.
Ej, się śmiejesz. Dobra, tu nic nie ma, dobra. Jednak się opłacało to rozwalić, bo nam pokazało, bo ja chciałem walić tą drugą. Ej, walim tu w rogu walim. Bo w rogu nie waliliśmy to. Walnijmy tu w rogu. Czekaj.
I patrz, na jedne drzwi i na drugie, to wtedy i od razu senterka pali.
Dobra. To dawaj.
Tak.
I na drugie połóż, daj seki wszystkie.
Kurwa, to jest 300
Daj, zaznacz i Ja to dobiję, ja to dobiję.
Czekaj jeszcze to.
O, Boże, bo ty... Inny koref mamy darmowego do centry, weźcie z tego jak będziemy mieli.
O, Miko.
Dobra, to Steamby już dobiję, to jest Steamby.
Ja tego Nikorewa użyję do tego.
Ej, czemu tego...
Timby to
Ej.
jak
Ej, to się nie rajduje, co ty robisz?
to nie
Nie rajduję
Nie
działa.
nawet senterek?
rajduje!
6 HP.
No jest jedna. I kraj jeszcze na dodatek.
Pizgaj.
Oby to coś było.
Ale tu jest senterka i szafy chyba.
No to Steamby tobi.
Nie ma tu szafy.
W sumie. No.
Ej, jak coś?
20 HP obił.
No tutaj na przykład szaf nie ma.
A, może to tu. No.
To jest tak.
To HP. No jest. O. No chyba nie. Albo i tak.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Steam by lepiej to.
Obije! Obije cały pokój.
Dowalę. No i chuj. Pękła nie ma.
No jest Timber.
Ej, tutaj jest szafa, tutaj jest szafa, tutaj jest szafa, bo widać.
Ej, ta też jest obita. Ta też jest obita.
Don't hold me down, don't even try, no, don't change me. I've made up my mind. I'm leaving now, and I
A to ja felek w powietrzu jest. Dużo.
Teraz na strzał jest. O mój Boże.
O!
Co tutaj jest?
Amo do shadowki.
O! Przyda.
Raile.
No raile właśnie.
O!
Ja mam do Timby, PSA.
AP. Weź pierdolnij tak, że patrz. Czekaj, bo jak tu w środek walniesz, to w sumie obijesz to i to.
No.
A to ile ma?
No. Ile to ma?
To ma 1400. Dara, jebnij dwoma rakietami. Najwyżej się to dobije.
To pomiędzy to i pan.
Daj mi ten.
Pomiędzy, no.
Ej, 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 Arek.
I drugą jeb.
Co?
No zawsze musi podejść.
No kurwa, chciałem timbę naprawić, chciałem podejść pod...
<laughs> Ja pierdolę. Co odjebał. 4 HP!
Kurwa, idioci.
Patrz! Osuń się.
Szafę, że stakowałem.
Obok są ten, lokery są obok. Kurwa, tu jednak jeszcze się zacznie. I kto. Czekaj, ja homuję i biorę ceki do przychodu. To akurat chyba lepiej bym nie zrajdowali go, tak mi się wydaje. Lepiej mi się daje, że lepszych itemów by nie. O kurwa, ile on tu itemów miał, pojebany.
Żółty pochylony chodzi.
Nie wiem, kurwa, krzywa postać.
Tak.
<laughs> Zobacz, tą ścianę trzeba obić, co nie? To pierdolniemy.
Już do was idę, chłopaki.
Tu.
Zrobimy tak? Czekaj. I bliżej lewej ściany, żeby obiło. Chyba obije. O Chryste. Mario. Ja czekaj, zobaczę.
Chryste Panie. O Chryste Panie, Chryste Panie.
Dla odcinka. Kurwa, co jest?
Ja ci to mam wsadzić.
Ej, nie, dobra.
Tam może być więc Pana. Ja tego nie mam gdzie dać.
To gdzie my to schowamy niby do chuja, bo my wszystko zajebane mamy.
Nie wiem.
Nie
Co jest?
Z?
idę już do
Pod Z może mi się podłoży. Okej, było już.
Daj mi ktoś na naprawienie timby.
Dobra, wybuchaj to! Dawaj szybko, wybuchaj.
Nie.
O Chryste Boska jedyny.
O Chryste Panie.
O ja pierdolę.
Cicho bądź, ile ta ściana ma HP?
Ktoś to jebnął.
202. Dopierdolę to.
No to
Zaraz ile ma? O Boże, to tylko 10 zadaje, to dobiję, no. Wal to. Ja ci też pomogę. Bo tyle ile raili mam, to dowalę. Dobra, walimy. O Boże, to jest jeden locker. Dobra, walimy go i tak już w sumie wszystko poszło. Zobaczymy, co będzie w niespodziance. Czy to będzie coś dobrego? To się dowie ten, który to pierdolnie. Hopa. O kurwa, przerzuciłem.
I hopa, i do wody, kurwa.
<laughs> Coś poszło nie tak. Obliczenia.
to zawiodło.
Rzut granatem. Dobra, na strzała jest już.
Już.
I teraz chłop to może jakieś przyjść i będziemy takiej temy. O ja pierdolę.
No to niech se przyjdzie.
Chuj, niech się ma.
Mi i tak tego nie mam jak gdzie. O.
Ale jackpot, o kurwa.
Wow.
Ale
Granat.
Wow.
jackpot.
No, tutaj gdzie jest ten? Tamtą. Kurde.
O! O! O!
O, bedzik.
To chyba najważniejszy lutrum jego jest. Chyba no. O, tu Biedronka.
Myślałem, że ten debil się zalogował, kurwa, nie?
Nie dobijaj już tego, walimy to
To jeszcze Stójsz!
Zamknij ryj.
cekami.
To go nie obijaj tego.
Nie, połóż to, nie, nie, nie. Chyba że, znaczy jak pierdolniesz to mu rozjebiemy Flora też, nie? Dobra, chuj, rozjebiemy mu też Flora. Żeby nie miał.
No nie niszcz już tego. To chuj wysadzę.
Ale jeśli trochę mogę się... Dobra, chyba jebnie. Jeszcze przy okazji mu Flora wysadzimy, nie gadaj.
Nie. No. No i nie.
Flory 2. Ja pierdolę.
O chuj. Ile warków, co jest?
Uuuu. Oh my god.
Kurwa. O, mam tracer ammo.
OMG.
Mam wybuchowe ammo. Już mam
Ej, tu
Dewilka.
zabawę.
gdzie?
Tu.
Na górze.
Gdzie?
Już wiemy, czemu to są brikowe ściany. To są szafki.
Co ty? Gdzie?
Skitu szafy. Co jest? Ile tam szaf jest zestakowanych?
Co wy pierdolicie?
O chuj. To trzeba mu to jeszcze nie.
Nic nie ma.
Są tam szafy pozestakowane.
Ale gdzie?
Tam!
No w tym pokoju brikowym.
Którym poka?
No w tym.
Jak to kurwa jest sporajdowane?
A to co mi się tu odbijało coś?
Ja pierdolę, nie mogę. Ja myślałem, że nie wiem, że
Tam jeszcze, ej, tam jeszcze, tam szafka jest.
ja myślałem, że mnie pojebało, bo ja szaf nie widzę, a to chyba was. Nie wiem.
No.